Tomasz Ziółkowski. Filozofia prawdziwa. Wykład jedenasty. Drugi aksjomat główny. Drugi aksjomat główny to druga z najważniejszych zasad, na których opiera się cała filozofia prawdziwa. Pierwszym aksjomatem filozofii prawdziwej jest zasada identyczności teorii z rzeczywistością. Drugim aksjomatem filozofii prawdziwej to drugi aksjomat główny. Filozofia, a szczególnie filozofia prawdziwa, to nauka o podstawach i regułach, czyli o prawach wszechświata, zwykle świata, ludzi, przyrody. Filozofowie chcieli poznać te prawa. Filozofowie zatem rozmyślali nad tymi prawami. Zastanawiali się. Tworzyli teorie. Drugi aksjomat główny filozofii prawdziwej polega na zasadzie, że szybciej i pewniej poznamy prawdę, czyli wiedzę o świecie i wszechświecie, sprawdzając, co istnieje oraz jak działa świat i wszechświat, niż teoretyzowanie i rozważanie o tym. Sprawdzanie zmysłami i doświadczeniami, jak działa byt. Na przykład świat. Zamiast teoretyzowanie o świecie jest metodą, którą poznajemy świat, ale jednocześnie metodą, którą sprawdzamy nasze teorie, pochodzące z wiedzy zmysłów i doświadczeń zmysłowych. Stosując drugi aksjomat główny w filozofii prawdziwej, dążymy zawsze do wiedzy, jak najbliższej wiedzy zmysłowej, czyli doświadczeniom. Tak powstał system filozofii prawdziwej, który tak buduje swoją wiedzę o bycie. Na przykład o świecie. Jest on najbliższy zmysłom i rzeczywistości. Badania prowadzone przez dwadzieścia pięć lat pokazują, że jest to najlepsza metoda budowania wiedzy. A prawa ogólne budują najlepiej wiedzę ogólną oraz wiedzę i naukę szczegółową.